Najpopularniejsze kurorty wakacyjne na południu Europy, szczególnie w Hiszpanii, właśnie borykają się z potężną falą przestępczości, strzelaniny, gangi, a także wszystko to, co złe właśnie tam się pojawiło i nie mówię tego tylko ja, ale także ludzie, którzy tam właśnie mieszkają.
W tym momencie Costa del Sol jest miejscem, gdzie jest najwięcej strzelanin.
Cześć, ja mam na imię Sebastian. Od 4 lat razem z moją żoną mieszkam na Bali, gdzie nie mamy problemów z przestępczością, z kryminałami, a także z tymi, którzy chcą zniszczyć naszą spokojną codzienność. Sprawdź w moim poradniku, jak się przeprowadzić, jak zamieszkać, a także jak żyć tutaj spokojnie, inwestując. Poradnik znajdziesz w moim bio, ewentualnie gdzieś w opisie. A teraz powiem Ci o tym, że przestępczość, która się dzieje w Hiszpanii, jest wypadkową tego, że hiszpańskie władze nie dają sobie rady po pierwsze z rosyjskimi mafiami, afrykańskimi mafiami, a także innymi rodzajami przestępczości. Tu nie chodzi o to, że gangi się strzelają między sobą. Tu chodzi o to, że napadają na apteki, napadają na sklepy, restauracje. Zaczyna się normalna bandyterka, coś, czego na Bali nie ma, bo tutaj policja jest skuteczna. Jak kogoś złapią, a łapią w 3 dni, pokazują jego wizerunek, deportują, koniec. W Europie, jak złapią przestępcę, to wsadzą go do luksusowego więzienia, za które znów zapłacisz ty, czyli podatnik europejski. Więcej na ten temat w moim poradniku. Ściągaj poradnik i przybywaj na Bali.